Po drodze zajrzałem do jakiegoś sklepu właśnie z jakimiś takimi skórzanymi torebkami i to przy torebkach nie było cen, ale przy portfelach było chyba 45 euro. No to tamten na ulicy to <laughs> no, za tyle miał same, za 25 euro miał torebki. No, sporo taniej. Ciekawe, jakiej to jakości wyglądało porządnie, ale no podróbkami na ulicy by chyba nie sprzedawał, jeżeli to jest jakby stały punkt sprzedaży. Taki wiesz, to nie wyglądało, że na kocu, tylko jakby taki miał swój stragan. Jakiś taki drobniejszy producent może. A szybki rzut mapą, gdzie dotarłem. Piazza Pitti. Jest i Palazzo Pitti. Jakiś pałac Pitti. Pewnie jacyś kiedyś zamożni Florencjanie tu mieszkali. Straszna patelnia, nie ma żadnego drzewa tutaj na tym placu. Nie wiem dlaczego. Pałac może niezły, ale dziwi mnie brak jakiejkolwiek zieleni. Wszystko wybetonowane. Jest tak gorąco, że nie wychodzę tam nawet <laughs> na ten plac. Jak mógłbym chodzić po tych uliczkach bez końca. Tu jakaś knajpka znowu. Oczywiście główna dróżka jest zapchana turystami, ale te wszystkie różne logowe boczne to puściuteńkie. O, tu coś ciekawego. Wygląda jak dwóch Jezusów. No, przy tej policji chyba szedłem. No tu nawet jakąś knajpkę. Jakieś takie jazzowe coś z radia nawet leci. Głośników. Jakie zraszacze, nawet aż mokro jest na podłodze. O, tam jest za dużo ludzi, widzę. O, idę tam równoległym. O, Florencja. Patrzyłem na te stragany z torebkami no name'u. Bo to po 25 zł można kupić takie no name'y. Być może to jest dobra skóra. Jesteś tacy lokalni, biedniejsi producenci, których nie stać na wynajęcie jeszcze sklepu, ale gdzieś tam próbują handlować. W końcu kupiłem w sklepie za 5 razy drożej. Jak można zauważyć, we Florencji da się przejechać jakąś dorożką. A, dobra, tam z tyłu jest punkt orientacyjny. To muszę gdzieś tam iść w lewo. O, sklep Apple'a. To jest sklep dla ludzi, którzy są biedni, ale i tak mają, nie wiedzą, na co wydać pieniądze. Właśnie widziałem knajpę, która się nazywa Sofia Loren. Muszę przyznać, że jak na sobotę wieczór, to ruch samochodowy jest w zasadzie zerowy.
Ceny w restauracjach takiej pizzy to jest tak 10-12 euro, taniej niż w Monachium. Pierwszym razem trochę chodziłem z GPS-em i z mapą, a za drugim razem we Florencji zamierzam się tu zgubić. Po prostu idę i gdzie pójdę, to zobaczę i tak się dla mnie najlepiej zwiedza miejsca. Tutaj na górze. Ale ja chciałem tu zobaczyć. Są trzy różne budynki. Jeden, drugi, tu jest trzeci. Te okienka są tutaj między budynkami. Coś jak prawie że jak świetlik. Ale wciśnięte. Jak oni to zbudowali? Czy ktoś tu w ogóle mieszka jeszcze? Normalnie. To jakby w powietrzu już nad mostem. Genialne. Via di Belvedere. Jakieś ogrody są. Tu są jakieś mury. Tam jakiś hotel był w ogóle. No takie coś to jest tylko w ogrodzie. Jakimś lepszejszym. Wszystko za wysokimi murami. Drut kolczasty. Jakieś sady oliwne. To jakieś mafiozo na pewno mieszka. Na bank. Najlepiej się zwiedza bez GPS-u. Mapę. Zgubić drogę i wtedy się odkrywa najlepsze rzeczy. Zobaczcie, tu w ogóle ludzi nie ma. Za dużo tu ludzi, spadam stąd. Przyjedź do Włoch, mówili, będą fajne widoki, mówili.
Parking od 8 do 20. Tak wąsko jest, a tu są miejsca parkingowe. Tu są wszystko miejsca parkingowe. Po 20 bezpłatne. <laughs> All the best. <laughs>